Cześć! Dzisiaj bardzo szybkie nagranie specjalnie dla Was, po to, aby pokazać Wam działanie kolejnej ciekawej aplikacji, strony właściwie, na której będziecie mogli cały czas ćwiczyć swoje postępy w nauce języka chińskiego w oparciu o czytanie wszelkiego rodzaju tekstów, bo to na tym będę chciał się dzisiaj skupić, aby pomóc Wam w momencie, kiedy już przejdziecie przez proces nauki wymowy, nauki właśnie słówek i budowania swoich pierwszych zdań, to potem, aby sprawdzić się w praktyce, warto udać się na tę stronę, o której za chwilę dokładnie Ci opowiem, w celu przećwiczenia swoich umiejętności właśnie w praktyce. Tak więc już szybko przechodzimy na ekran mojego komputera i tam dokładnie pokażę Ci, jak to wszystko wygląda.
Strona, o której chciałbym Wam opowiedzieć, nazywa się mandarin bean kropka com. Wchodzicie sobie tutaj i na stronie znajdziecie naprawdę wiele, wiele ciekawych opcji, jednak głównie to, na czym ja chciałbym się skupić, to co chciałbym Wam pokazać, to tutaj zakładka All Lessons Beginner. Zobaczcie, jeżeli wejdziemy sobie w tę kategorię, to mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo wszelkiego rodzaju króciutkich tekstów na podstawie właśnie odpowiedniego poziomu języka, na którym się znajdujemy. To, o czym, to co Wam proponuję oczywiście, to aby zacząć sobie od poziomu H S K jeden. Klikamy sobie najlepiej tutaj w ten filtr, aby nam dokładnie wyłapało same teksty dla osób początkujących. No i w momencie właśnie, kiedy najedziemy sobie na odpowiedni tekst, możemy w niego kliknąć, no i naszym oczom ten tekścik właśnie się ukazuje. No i moim zdaniem jest to świetna opcja, jeżeli chcemy sprawdzić w praktyce to, jak wychodzi nam czytanie, rozumienie tekstu, ponieważ no pierwsza rzecz, którą oczywiście tutaj widzicie, mamy wszędzie zaznaczony pinyin nad znakami, który oczywiście możemy sobie wyłączyć, jeżeli będziemy chcieli sprawdzić to samo, ale już w momencie, kiedy przejdziemy do samego czytania tylko i wyłącznie znaków. Pinyin możemy włączyć, wyłączyć, możemy sobie także ustawić znaki tradycyjne, jeżeli ktoś takich się akurat y, uczy. Zobaczcie, że ta różnica tutaj naprawdę jest bardzo, bardzo minimalna, jeżeli chodzi o znaki tradycyjne, a uproszczone, ale to, co jest najlepsze tutaj w tym wszystkim, to w momencie, kiedy na przykład nie znamy tego słowa dzia, które jest na dole, możemy na nie sobie najechać, no i mamy jego definicję w języku angielskim, oczywiście tylko i wyłącznie, albo również pokazane, na jakim poziomie teoretycznie powinniśmy to słowo znać. Podobnie kafej, jeżeli sobie najedziemy, mamy tu już poziom H S K dwa, czy na przykład mian bao H S K trzy. Czemu o tym mówię? No bo mimo tego, że to jest te, ten tekst na poziomie tego H S K jeden, to będą zdarzały się tego typu rzeczy, że niektóre słówka będą pochodziły z zupełnie innych y, poziomów, ale to raczej nie powinien być aż taki duży problem, no bo możemy sobie właśnie najechać i dokładnie y, mamy definicję każdego tutaj słowa. Na dole mamy również zawsze do pobrania, możemy sobie nawet pobrać y, w wersji M P trzy dane nagranie, co jest moim zdaniem też super korzyścią, bo możemy sobie to przesłuchać, zobaczyć, jak ktoś tutaj to y, czyta, profesjonalny lektor oczywiście, prawdopodobnie native, Więc tutaj głównie to, jeżeli o to chodzi, możemy sobie znaleźć oczywiście też inny tekst, wejść sobie na stronę trzecią na przykład i zobaczyć sobie, nie wiem, tam tekst, nie wiem, ten na przykład i spróbować sobie zmierzyć się tutaj z jakimś na przykład dialogiem czy innego rodzaju rzeczami. Również, jeżeli później zajrzymy sobie na ten poziom zaawansowany, a właściwie to średnio zaawansowany, to możemy właśnie sobie zobaczyć tego typu teksty, jak na przykład, nie wiem, wejdziemy sobie w ten. Oczywiście te teksty wtedy już są dłuższe i na pewno słownictwo będzie o wiele bardziej gdzieś tam zaawansowane, jak na przykład Ojo, no i mamy właśnie Europe, czyli no Europa, ale zobaczcie, jest to poziom już H S K sześć. Tak więc mówię, czasami te niektóre rzeczy będą się tutaj no, mieszały z innym poziomem. Również potem no, możemy sobie zajrzeć, tu jest stron aż dwadzieścia osiem, także jest w czym wybierać. Mają oni oczywiście wersję płatną swoich tekstów, niektóre z nich mogą być płatne, ale póki co ja na takich się nawet nie, nie natknąłem, yy, prawdę mówiąc, więc naprawdę jest tutaj cała, cała baza biblioteki, chyba jest sześćset różnego rodzaju tekstów, które są w wersji darmowej. Z tego co pamiętam, dokładnie zaraz to sprawdzimy, czy na przykład właśnie teksty zaawansowane, jak na przykład, nie wiem, yy, tajemnica Buddy z Leshan. No i właśnie możemy się dowiedzieć, jaką tajemnicę, jaki sekret yy, on skrywa. Ten tekst, zobaczcie, jest już naprawdę dość przepotężny, ale zawsze mamy tę opcję właśnie, że możemy sobie najechać i zobaczyć dokładnie, o co chodzi. Pinyin możemy sobie wyłączyć znowu na przykład i spróbować sobie tylko i wyłącznie przeczytać ze znaków, albo właśnie pobrać sobie to nagranie i puścić jadąc samochodem na przykład. To jest ta główna zaleta tej strony, o której chciałbym powiedzieć. Oczywiście oni tutaj mają wszelkiego rodzaju też y, jakieś ćwiczenia, możemy sobie wejść na jakieś ćwiczenia właśnie gramatyczne. I ta pula naprawdę tych wszelkiego rodzaju tekstów na dowolne tematy, mamy jakieś tam właśnie o jakichś kryptowalutach nawet yy, teksty, jest tutaj wszelaka, wszelaka mnogość tych różnych tematów i z tego co pamiętam, to w ogóle koszt wykupienia tego pakietu premium nie jest jakiś kosmicznie drogi, bodajże to jest dwadzieścia dziewięć dolarów na rok, a w ogóle na dwa lata to jeszcze taniej to wszystko wychodzi, więc no jest to opcja warta rozważenia, ale ja Ciebie głównie zapraszam tutaj właśnie po to, abyś mógł, mogła yy, przećwiczyć swoje umiejętności w praktyce. Myślę, że to jest stronka przydatna, którą warto nawet sobie zaznaczyć tam w opcjach ulubione, żeby mieć szybko do niej dostęp, no i budować cały czas swoją bazę słownictwa. To tyle. Mam nadzieję, że Wam się tutaj to spodoba. Zobaczcie sobie link do tej strony, zostawię Wam oczywiście w opisie do filmu. To tyle. Słyszymy się następnym razem. Cześć!